Witajcie kochani, witajcie w Energetyce Dnia, w Energetyce Dnia dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, środa. No i proszę Państwa, <laughs> mam nadzieję, że już po świętach doszliście do siebie, a nawet jak nie doszliście, to niestety albo stety będziecie musieli, bo czwórka, pod której władaniem jesteśmy dzisiaj, sprawi, że za robotę trzeba będzie się wziąć, zawinąć rękawy i robić wiele różnych rzeczy. Wiele różnych, myślę, że zazwyczaj zaległych. No i przy tej czwórce, proszę Państwa, z całości powinniśmy być bardzo jak gdyby skoncentrowani na tym, co robimy, żeby po prostu później nie było błędów. I teraz tak, czy nasza ta praca będzie efektywna? No bym powiedziała, może być efektywna, ale nie musi, jeżeli inni nie będą nas w jakiś sposób rozpraszali. I teraz tak, największą koncentrację na sprawach zawodowych będziemy mieli w godzinach od godziny szóstej do godziny dwunastej i później od osiemnastej do dwudziestej czwartej, pomimo że koniec dnia. Natomiast, proszę Państwa, mniejsza nasza efektywność, być może wtedy będziemy myśleli o innych rzeczach niezwiązanych z pracą, nawet jeżeli będziemy w pracy, od godziny dwunastej do godziny osiemnastej. I teraz tak, jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe, niby szósteczka z dnia, natomiast ja nie wiem, czy przy tej czwórce i niby tej szóstce z dnia my będziemy mieli czas na miłość. Jeżeli się na nią znajdziemy, to i tak możemy być właśnie poddenerwowani tymi wszystkimi sprawami związanymi z życiem zawodowym i, i tak to jest pokazane i tak to będzie. Zdrowotnie, proszę Państwa, na pewno dzisiaj powinniśmy zwrócić uwagę bardziej na stawy, na zęby. Może czas zapisać się do dentysty, może czas poćwiczyć, może czas zapisać się na jakiś masaż. Cokolwiek byście nie robili, to róbcie to dobrze, z radością e, i z pracowitością czwórki. I kochani, przesłanie na dzisiejszy dzień: moc. Czyli proszę Państwa, moc będzie z Wami. Czyli nawet ta czwórka, ciężka, mozolna praca, wszystko trzeba dopilnować, ale jak poprosicie anioła mocy, żeby Wam moc zesłał, od razu lepiej będziecie wszystko robili. I jeszcze, kochani, afirmacja na dzisiejszy dzień. Mój życiowy partner, partnerka jest promienną istotą idącą tą samą drogą co ja. Uwalniam moje oczekiwania i moje projekcje w stosunku do niego, w stosunku do niej. Czyli w tym dniu nie do końca, gdzie będziecie mieli czas na miłość, na bycie z drugim człowiekiem, może chociaż w tych przerwach między pracą afirmujcie, że wasz życiowy partner jest promienną istotą idącą tą samą drogą co wy, aby te cechy wyrobić w waszym partnerze, albo żeby przyciągnąć takiego partnera, który właśnie taki będzie. Wszystkiego dobrego!